Dzień dobry. Witamy w serii Terapie na kanapie. Jesteśmy grupą lekarzy i terapeutów skupionych wokół problemu uzależnień, a w tym miejscu chcemy budować wiedzę na temat terapii uzależnień, zdrowia psychicznego, zdrowia fizycznego, radzenia sobie ze stresem oraz wydobywania ludzkiego potencjału. Ja nazywam się Piotr Wąsik, a dzisiejszym gościem będzie psycholożka Klaudia Hajduk. Zapraszam. Dzisiaj pierwszym gościem jest psycholożka Klaudia Hajduk. Cześć Klaudia. Fajnie, że jesteś. I to jeszcze z gościem. Jak ma na imię?
Specjalnym, tak. Ma na imię Naboki.
Skąd takie imię?
O, bo ma oczy na boki. Nie, tak naprawdę z bajki. Yy, Z, baj- z bajki Wodogrzmoty Małe to była świnka, która się nazywała Naboki, a że on jest podobny do świnki, no to, to dostał takie imię.
Mhm.
Jest moim psem, jesteśmy razem osiem lat, ale ma też swoje doświadczenie zawodowe, jeździł do ośrodka mhm. dla młodzieży, razem ze mną na dyżury, także też nie jest bez doświadczenia.
Czyli pies terapeutyczny.
Tak, zdecydowanie.
Świetnie. No to opowiedz nam teraz o sobie, jak już poznaliśmy twojego psa. Jakie jest twoje doświadczenie?
Mhm. E, może zacznę od tego, że e, jestem psychologiem. Zaraz po studiach zaczęłam szkołę e, na specjalistę psychoterapii uzależnień. E, jestem także w procesie certyfikacji na psychoterapeutę psychodynamicznego e, oraz skończyłam dodatkowe szkolenia między innymi z zaburzeń odżywiania.
Super, imponujące, ale jednak zdecydowałaś się głównie określić w terapii uzależnień obecnie.
Mhm.
Skąd taki wybór?
To jest dobre pytanie. Wczoraj się właściwie przed snem zastanawiałam nad tym pytaniem, bo jakoś miałam przeczucie, że ono padnie. Pamiętam, że to było trochę tak, że na studiach musiałam wybrać jedną specjalność z czterech. I jedną z nich właśnie była psychoterapia, czy w ogóle psychologia uzależnień od substancji psychoaktywnych. I razem z tatą się zastanawialiśmy, którą wybrać. No i tak jakoś spontanicznie wyszło, że terapia uzależnień, tak rozmawialiśmy, że to jest taka branża, która chyba będzie się rozwijać, powinna być cały czas.
Czyli praktyczny wybór.
Tak, taki praktyczny wybór, a potem okazało się, że naprawdę zaczęło mnie to bardzo interesować, jak to się dzieje, że człowiek się uzależnia, jak może z tego wyjść, jak to jest, że te substancje aż, aż tak działają na człowieka.
Mhm.
No i potem wybrałam promotora, panią profesor Lidię Cierpiałkowską, po prostu guru uzależnień, na promotora. Pisałam pracę magisterską z uzależnień No i cały czas jestem w tym.
Mhm.
I od końca.
Tylko to ciężki kawałek chleba.
Mhm.
Jak się motywujesz? Skąd, skąd siła do takiej trudnej pracy?
Mhm. Myślę, że największą motywacją jest to, te efekty. Nie?
Mhm.
Czyli jeśli ja widzę, że komuś zaczyna być lepiej i on mówi, że przychodzi i z dnia na dzień jest coraz w lepszym stanie i to mówi, no to to jest największa motywacja chyba.
Ale efekty, no właśnie, to jakie są tak naprawdę efekty terapii uzależnień? Czy ktoś to mierzy obecnie? Sposobów jest wiele na terapię, z tego co się orientuję.
Mhm.
Natomiast y, jakie są efekty?
Mhm. E, dobre pytanie.
Czy to jest skuteczne?
Mhm. E, pewnie są e, takie mm, statystyczne e, wymiary tego, na ile, po ilu latach ktoś dalej zachowuje abstynencję i tak dalej, ale myślę, że to jest, e, to jest dobre pytanie, bo no, w każdej grupie uzależnień, którą prowadziłam, w pewnym momencie któryś z pacjentów zadaje takie pytanie.
Mhm.
I zaczynamy o tym rozmawiać, bo wtedy jest taka kwestia tego, że są dane, które mówią, nie wiem, siedemdziesiąt procent, dziesięć procent, oczywiście teraz mówię trochę z głowy, bo raczej mniej niż siedemdziesiąt z reguły to jest, ale teraz kwestia jest tego, co my mamy właściwie wziąć za kryterium.
Mhm.
Czy kryterium jest to, że ktoś nie będzie brał czy pił i, i to mamy mierzyć, czy będzie, nie będzie brał i pił, ale będzie nieszczęśliwy, czy to jest okej? Czy znowu będzie pił, ale będzie szczęśliwy, czy to jest okej i czy to jest w ogóle możliwe? Kolejna rzecz dotyczy tego, czy jaki okres czasu mielibyśmy wziąć, nie? Czy po roku on nie pije, to będzie w porządku? Czy mamy wziąć dwadzieścia lat? Czy może na łożu śmierci mamy go zapytać, czy ty właściwie od terapii uzależnień się nie napiłeś, nie?
Mhm. Okej.
Więc myślę, że tu...
Ale nie ma konkretnych cyfr, które by podawały, powiedzmy, trzy lata, pięćdziesiąt procent skuteczności po takim podejściu terapeutycznym.
Mhm. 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 Pewnie są, ale ja nie chcę, żeby ludzie myśleli o sobie w ten sposób, że jestem w tej grupie albo w tej grupie, bo tak naprawdę kwestia tego, żeby poradzić sobie z uzależnieniem, to jest kwestia własnej decyzji i własnej włożonej pracy, a nie żadnych cyfr.
Mhm. A co myślisz o takim, takiej metodzie, takim podejściu jak, jak ograniczanie substancji odurzających?
Mhm.
Czy to jest w ogóle racjonalne, czy to ma sens?
Mhm. Jeśli chodzi o właśnie ten kawałek dotyczący redukcji szkód, jak i ograniczenia picia, uważam, że to jest skuteczne, no bo jeśli ktoś rzeczywiście jest w takim stanie, że już nie może, nie chce, nie może na ten moment przestać pić z różnych powodów, nie? To warto chociaż pomóc mu, żeby te jego szkody, które ma zdrowotne, relacyjne, nie? Jakiekolwiek, żeby chociaż to zminimalizować, żeby chociaż pozwolić mu w miarę, na ile to jest możliwe, godnie żyć.
Mhm. Czyli może być to taki pierwszy krok do, do większej zmiany.
Tak. Mhm. Tak samo jeśli chodzi o y, ograniczanie picia, nie?
Mhm.
Czy tam brania, czy grania, cokolwiek by to było, y, no to to jest kwestia decyzji tej osoby, nie?
Okej.
Jeśli ona chce zrobić to w ten sposób, to to jest okej, nie?
Mhm.
Pewnie jeśli będzie chciała się uporać z uzależnieniem, to w pewnym momencie będzie musiała podjąć decyzję, żeby jednak zachować abstynencję, ale to nie my mamy jej to powiedzieć, nie? Czasami człowiek musi sam zdecydować i zobaczyć, na ile i jaką drogą chce to zrobić.
Mhm. Dobra. A powiedz mi proszę, czym tak naprawdę jest terapia uzależnień, tak żeby to mogli zrozumieć nasi widzowie, bo to wbrew pozorom dla szerokiego odbiorcy nie jest y, łatwe do zrozumienia.
Mhm. Mhm. E, terapia uzależnień jest jedną z lepiej opracowanych terapii w Polsce. E, Jest terapią integracyjną, to znaczy taką, która czerpie narzędzia i metody z wielu nurtów. Nie ogranicza się do jednego, tylko decyzją o tym, co będzie zastosowane, jest to, co jest człowiekowi w danym momencie potrzebne, co przyniesie zamierzony efekt, czyli jakby jest taką terapią, która nie ogranicza się do jednej metody, nie?
Mhm.
Czyli czerpie z wielu. To jest taka ważna rzecz. Jest opracowana w Polsce, to znaczy rzeczywiście są ośrodki, które dostają akredytację, jest to pilnowane, żeby ten poziom kształcenia był zachowany, był jednolity.
Okej.
Jest jakoś to sprawdzane, że to, jak te osoby się szkolą, przynosi jakiś konkretny efekt.
Rozumiem. A jakie są możliwości prowadzenia takich terapii?
Mhm.
Są jakieś konkretne, y, zapisane też ustawowo chociażby y, sposoby na to, jak można taką terapię prowadzić i gdzie?
Mhm. Tak i nie.
Mhm.
To znaczy nie ma takiego zapisu, co by miało być jakąś minimalną długością leczenia albo maksymalną długością leczenia. Nie ma, nikt tego nie zabrania, nie ma takich zapisów.
Mhm.
Jednak pewne formy są. Są opracowane, są nazwane, to znaczy jest tak, jest leczenie ambulatoryjne, tak to się nazywa, to jest, tak, to jest taki rodzaj przychodni, gdzie najczęściej są prowadzone grupy raz albo dwa razy w tygodniu, raz w tygodniu terapia indywidualna, czy ktoś, nie wiem, mieszka sobie, żyje tak jak żyje i przychodzi tylko na, na te wyznaczone spotkania.
Czyli przychodnia tak jakby, tak poradnia. Mhm. Mhm. Okej. Spotkania. Mhm.
To jest to. Kolejna forma to jest leczenie stacjonarne. Leczenie stacjonarne może być krótkoterminowe, średnioterminowe i długoterminowe. Co to oznacza? To oznacza krótkoterminowe, na przykład miesięczne, na przykład sześciotygodniowe, ośmiotygodniowe, to jest krótkie.
Mhm.
Średnioterminowe to już jest powyżej, średnio do, do pół roku. No i długoterminowe to już jest od pół roku do roku, a nawet kiedyś były środki dwuletnie, w tej chwili już nie.
To już jak zmiana życia praktycznie zupełnie.
Mhm, tak.
Mm, a z, któraś z tych metod ma przewagę?
Mhm.
daje większą szansę na wyleczenie?
E, tak, jeszcze powiem o jeszcze jednej, nie?
Mhm.
Bo to jakby nie wyczerpuje, jeśli chodzi o terapię uzależnień, tych, tych metod, tych miejsc, gdzie można odbyć terapię, jest bardzo wiele. Jest jeszcze tak zwane leczenie dzienne, czyli że y, ono jest zazwyczaj dwumiesięczne.
Mhm.
Y, Ktoś mieszka w swoim domu, jest w swoim rodzinnym mieście, nie? Ale przychodzi na parę godzin terapii, nie?
Okej, okej.
Czyli tam już jest taka dość intensywnie, ale jeszcze nie aż tak jak w ośrodku stacjonarnym.
Ale wracasz, wraca się do domu.
Tak.
Mhm.
Mhm.
Mhm. No dobrze, a co myślisz o ośrodkach całodobowych?
Mhm. To jest jedna z lepszych form terapii, jeśli chodzi o takie kryteria jak um, ktoś, komuś trudno jest zachować abstynencję, nie? W domu.
Mhm.
Ma mnóstwo zajęć, mnóstwo rzeczy na głowie i nie potrafi zdecydować, że to powinno teraz stać się jego priorytetem, nie? Bo, bo różne rzeczy ich przytłaczają, to dobrym wyborem będzie leczenie stacjonarne.
A co jeśli nie ma motywacji?
Mhm. Ech. Motywacja jest, nie ma i to jest trochę rzecz płynna, nie? Ona będzie się zmieniać w czasie.
Mhm.
Myślę, że jeśli ktoś już trafia do ośrodka, trafia do poradni i wykonuje ten pierwszy telefon, to tam jakaś motywacja jednak jest.
Mhm.
To nie jest tak, że jej nie ma. Czasami to jest motywacja zewnętrzna, ale to wtedy częścią pracy terapeutycznej będzie to, żeby znaleźć terapię, znaczy motywację wewnętrzną.
A właśnie. Czyli jest to też elementem twojej pracy, tak? Że pracujesz tak, aby wydobyć tą motywację wewnętrzną.
Mhm. Tak.
Mm, super.
Pracuję nad tym. Jeśli chodzi o wybór terapii, no to, to jest trochę kwestia indywidualna. Niektórzy dadzą radę być w leczeniu ambulatoryjnym, jakby na bieżąco stosować to, co się z nim, to, czego się nauczy w domu, a część osób będzie potrzebowała czasu, żeby przyswoić zmiany, żeby się uspokoić, żeby dać sobie chwilę odetchnięcia od tego wszystkiego, co się dzieje w jego życiu na ten moment i dostać parasol ochronny w postaci jakiegoś okresu abstynencji, który zapewni ośrodek, nie?
Mhm.
Czyli no jakby trudno się w takim ośrodku napić, chociaż pewnie <laughs> różnie bywa.
Mhm. A terapia grupowa i indywidualna, czy tutaj jest jakaś różnica też, jeśli chodzi o skuteczność?
Mhm.
Tak drążę ten temat skuteczności, bo yy, no byłoby to doskonale, gdyby powstała taka metoda, która dawałaby naprawdę świetne rezultaty i, i szukam tych, tych najlepszych wzorców.
Mhm. Mhm.
Powiedz proszę, co myślisz o grupie? Czy ona jest lepsza, czy gorsza?
Mhm.
Czy rozmiar grupy też ma znaczenie?
Mhm. Ja chyba tak nie przez przypadek omijam ten temat skuteczności, dlatego że terapia jest skuteczna wtedy, kiedy człowiek bierze odpowiedzialność za siebie i decyduje się wejść w tą terapię. I żadne cyfry nie zastąpią własnej pracy i własnej podjętej decyzji o tym, żeby zmieniać swoje życie.
Okej.
Nie? Bo te terapia uzależnień Skupia się głównie na zmianie stylu życia.
Czyli daje narzędzia.
Tak.
Dobrze to interpretuję?
Daje narzędzia, daje nadzieję, pomaga w tym, żeby to życie mogło się zmienić, bo takie, jakie było, było nieefektywne, było często nieszczęśliwe i nie dawało, nie dawało takiej satysfakcji.
Mhm.
A to też nie chodzi o to, żeby nie być szczęśliwym, nie?
Mhm.
Jeśli chodzi o rodzaj terapii, jeśli chodzi o indywidualna, grupowa, to tak się trochę uśmiecham w środku, bo stara szkoła by powiedziała, że nie ma terapii bez grupy, nie?
Okej.
Terapii uzależnień. Trochę tak jest, że żeby siebie zobaczyć jak w lustrze, potrzebna jest druga osoba, która ma podobne problemy. I taka osoba udzieli informacji zwrotnych, podzieli się, że miała tak samo lub nie. Dzięki temu taka osoba też nie czuje się samotna, że ona na świecie mierzy się z takim ciężarem, bo to jest ogromny ciężar.
Mhm.
Ale tak samo jak terapia indywidualna nie zastąpi grupy, tak na odwrót. Grupa nie zastąpi pracy indywidualnej. W tym kontakcie jeden na jeden jest większa intymność, można dokładniej porozmawiać o pewnych problemach, poruszyć tematy, na które nie ma miejsca, czasu, właśnie tego poziomu intymności na grupie, więc myślę, że to są dopełniające się formy.
Super.
I terapia jest skuteczna wtedy, kiedy jest połączenie jednego i drugiego.
Jeszcze jedno pytanie mi tak bardzo chodzi po głowie. Czy możesz mi wytłumaczyć, czy w ogóle jest różnica między terapią uzależnień a psychologią? Czy te terminy się łączą ze sobą, wyróżniają?
Mhm.
Jak, jak mogę to zrozumieć?
Mhm. Psycholog a terapeuta to są dwie różne rzeczy. I myślę, że jeszcze nadal często mylone, nie bez powodu, bo zajmujące się trochę podobnym obszarem zainteresowań.
Okej.
Psychologia to jest nauka, to jest wiedza, to jest jakby w moim przypadku coś, co mi daje ten poziom, ja to nazywam pod spodem, czyli że ja mam wiedzę o człowieku, wiem, jakie procesy tam zachodzą, wiem, co się z nim dzieje, jestem przeszkolona do podstawowej pomocy psychologicznej, do wykonywania testów psychometrycznych, nie takich jak na inteligencję i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To daje mi psychologia, czyli daje mi pewne podstawy do tego, żeby rozumieć człowieka, nie?
Jasne.
Psychoterapia daje mi już narzędzia, daje mi możliwość wpływania na tego człowieka, kontaktu z nim, nie? Czyli zastosowania
Już konkretnych metod jakby.
tak, konkretnych metod do tego, żeby dochodziło do jakiejś zmiany.
Mhm.
Nie?
Rozumiem.
I ona też się porusza w różnych, ze względu na nurty, w innych narzędziach, w innych teoriach, ale ona ma powodować już jakąś um, zmianę, żeby już człowiek nie cierpiał, nie? Bo zawsze jak osoba przychodzi do terapii, to już z jakiegoś, jakimś poziomem cierpienia. I chodzi o to, żeby ona ostatecznie przestała cierpieć.
Mhm. Świetnie.
To jeszcze tak jakbyśmy optymistycznie chcieli zakończyć tą naszą rozmowę. W ogóle bardzo Ci dziękuję za to, bo szeroko odpowiedziałaś na pytania, które wydają mi się, może dla Ciebie wydają się proste, ale dla osoby, że tak powiem, z zewnątrz poszukującej pomocy dla siebie czy bliskich, to nie jest łatwo odnaleźć się w tym świecie psychologii, psychoterapii, jeszcze uzależnień.
Mhm. Mhm.
Sam jak wertuję te treści, to potrafię się w tym zgubić, także dziękuję Ci bardzo, że to tak fajnie nam wytłumaczyłaś.
Mhm.
To powiedz jeszcze proszę, jaki może być pierwszy krok dla osoby, która poszukuje pomocy? Co by było, albo co by było najlepsze, żeby zrobiła?
Ha, y, najlepsze to nie wiem, w takim sensie pewnie nie ma jednej drogi, nie?
<laughs>
Bo y, tak, my jak już widzimy, że ktoś podjął jakiś krok, to jest to, że on dzwoni, nie?
Że od czego zacząć?
Albo przychodzi do, do placówki, to już jest ten efekt tego, tej decyzji, tego, że on już coś zrobił, nie?
Okej. Czyli pierwszy krok, telefon, zgłoszenie, cokolwiek, prawda?
Tak, myślę, że pierwszym krokiem jest to, żeby za-, tak, żeby zadzwonić, żeby przyjść, jeśli to jest jakieś miejsce otwarte, żeby się umówić, nie wiem, przez portal na przykład znany lekarz, bo tam nawet nie trzeba dzwonić, można sobie kliknąć i naprawdę uwierzyć w to, że tam nie ma krzywdy, my nie nakrzyczymy, my nie, my nie wydarzy się tam nic złego, będzie zaopiekowany, będzie nawet jakoś tak przynoszący to ulgę, bo też spotykam się z tym, że pacjenci po prostu się wstydzą i boją, a przecież jesteśmy ludźmi i kto powiedział, że my nie mamy żadnych problemów, nie?
Mhm. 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 Świetnie.
Więc chodzi o to, żeby po prostu się zdecydować i zadzwonić.
W takim razie myślę, że to jest świetne zakończenie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Ja również.
Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Myślę, że na pewno.
Mhm.
<laughs> Dzięki bardzo. Do zobaczenia.